Hejka ludzie! Witam was dzisiaj, jest ze mną Kuba.
Siemanko.
Na mapce Epic Jump Map Sky Butter Edition. To jest mapka o... Zapewne już się domyśliliście z tytułu. Mapka o maśle! <laughs> Haha. Tak, to jest masło.
O,
Oczywiście mapkę dedykujemy naszej koleżance Anecie. Pozdrawiamy.
pozdro, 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 Anetko.
Tak, pozdrawiamy serdecznie. No i lecimy. Kuba, patrz.
Co?
The Christmas Troll has put bonus equipment on in his house. Idziemy po bonus equipment?
Dobra.
Ła, możemy... <laughs>
Co to jest w ogóle?
Ła!
A.
Ła! Aha.
What?
Aha.
A jakie piękne łóżko.
To fajnie.
<laughs>
<laughs> Chyba tam nie mieliśmy spać.
Oj tam.
Kliknę.
Co my tutaj mamy? Aha.
Parkour. Nie chcę łóżka.
Parkour.
Jaka straszna kałamarnica.
Gdzie tam ładna?
Serio?
Wow. Kurde, <laughs> nie no, epicko, nie? Zaczynamy. Pierwszy faile.
O, jump. A. Ale lag serwer. Lag no serwer. Ja idę, ja chcę mój bonus equipment.
Nie ma to jak. Nie ma to jak failnąć normalnie. Wow, prawie przeżyłem.
No. <laughs> No dobra, koniec tego lamienia.
<laughs>
<laughs>
Tak, trzeba coś zrobić.
Serio?
Ej, no skacznij, no. No, lol, sprint mi zaciął. Tylko wpadnę do wody. Jest! Przeżyłem! <laughs>
Tepaj się.
TP.
Gromci.
Aha.
Swojego niku nie musisz wpisywać, tylko mój.
Wiem. Bo wpisałem skrótowo gro. <laughs> I mi nie wyszukało. Ho, ho, noob.
Yeah, ale z nas koksy.
<laughs>
Serio?
Noob. <laughs> Będę pierwszy.
No.
Jo, ale EQ.
Ej, masz kus dłużej.
No brawo.
Dobre, dobre.
Co to jest?
Mam gold ingot. Haha. To jest chyba to masło. Aha. Jump.
Bonusy.
Auć.
Bonusy zebrane, idziemy dalej.
Idziemy dalej. Czy zebrałeś z bonusowej z tego domku rzeczy? Tak, mamy maślane czapkę i maślane spodenki. Aha. Witamy na mapce.
Witaj na Epic Jump Map Sky Butter Edition.
Witamy i lecimy! Haha, jaki troll.
Zasady. Nie możemy niszczyć żadnych bloków, ani ich kłaść. Możemy tylko niszczyć wszystkie kolory wełny. Gramy na normalu albo hardzie. No jest chyba normal, nie? Difficulty 2? 1? 2. Nie wiem, ale chyba na serwerze ustawiłem normal.
Normal. Dobra.
Twoimi punktami jest masło, czyli te sztabki złota.
<laughs>
Czytaj wszystkie tabliczki. Ho, ho, ho. Twoim...
Trzeba zbierać skory.
No tak, zbieramy skory. Twoim śmiertelnym wrogiem są squidy.
Nie.
Oho, ho. Tabliczka.
Wow.
Coś tam, armia squidów.
Gdzie?
Naszym zadaniem jest ocalenie kogoś przed squidami, ale już jest za późno. Jeżeli nagrywamy na YouTube, to proszę o coś tam super.
Wow. Proszę o take. No tam, że musimy...
Nie patrz w dół.
Masłowy creeper! Jo!
Come on.
Uważaj, masłowy creeper na...
Gdzie?
Tam, tu.
Maślany.
Patrz. Masłowy.
Czemu nie mogę otworzyć skrzynki?
Dobra. Co tam masz? Ło, swordzik. O.
O ja nie mogę otworzyć miecza, miałem takie lagi. <laughs> Maślany miecz.
You totally did lockdown.
<laughs>
Nie możesz, chyba czy tam musisz coś tam w dół.
Jump.
Dobra.
Lol, lecę.
Jump.
Wow.
Jo, co to jest? LOL!
<laughs>
Geniusz! Geniusz! <laughs> Nie no, jestem taki genialny.
Zbieraj. Zbieraj.
<laughs>
Tam z góry trzeba zebrać.
Geniusz, nie. W taką dziurę nie trafić?
Czekaj, ja tu... Bo tutaj jesteśmy blisko bedrocka.
No.
Ja bym te cząstki wyłączył. Jak się te cząstki wyłączało?
No dobra, przeżyjesz chyba.
<gasps> Chyba wiem.
Ło. Bądź ostrożny.
O ja, czekaj, źle, za bardzo wyłączyłem. Dobra, olać je.
Wow. Masłowe creepery czekają na ciebie.
<gasps> Wow, fajerwerki.
Gdzie ty masz fajerwerki? <laughs>
Ho, ho. <laughs> Haha. Obczaj to. Mam jakieś masło. Trzymaj masło.
Czekaj. To jest Delicious Butter. Że da się to jeść?
Aha. Tak.
Potem obczaję, czy da się to łączyć z tym. Coś tak czuję, że tam jest chyba ten, to nie można sfailić.
Wow. Czujesz to? Haha.
Ale ja będę failił teraz. Jezus Maria. <laughs>
Ale pięknie. Serio?
Ej. Serio?
Schitowałeś. Wow.
Tylko ty wiesz, że ja miałem hit grand to hard koło ciebie?
Wow.
I tam jest moje masełko.
Tak, się tepłeś. To idź po masełko.
Ty masz moje ten? O, to są moje itemy. <laughs>
Tak, 24 masła, lol. Skąd ja tyle tego mam? Wow.
Ej.
Jest.
Nie skacz. No, serio?
Co? Ej, co? Ej, gdzie ty? Jak ty to zrobiłeś?
Nie wiem. Ej, oddaj mi moje spodnie.
Jakie spodnie? Nie mam twoich spodni.
Nie masz moich spodni? Ty hultaju.
O lol. Patrz, gromek. Masłowe.
Oj.
Maślanki.
A.
Maślanka.
Chodźcie tu, chodźcie.
Ej, maślanka, chodźcie tu.
Chodźcie. A! A!
Geniusz! Nie no.
Haha. Haha.
Ty jesteś... Co za geniusz.
Down, down.
<laughs> Brawo, Gromek. No, nie no. Co za geniusz.
Ła! Ła! Idą! Chodź tu.
No serio. Zamurowałeś koblem i serio, ja teraz mam iść.
No chodź.
Wow, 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 wow!
Haha. Wow. Haha. Lekkie boom.
Co teraz? Którędy teraz w ogóle?
No chodź.
Gdybym wiedział, którędy. Jepsnij. Dobrze.
Tędy.
O. Ło, pojawiłem się gdzieś.
So magic.
Dokładnie.
Jedzonko. Wow, coś tam, coś tam. Hi, ale piękne. Idę tam.
Gdzie? Tam.
Ej, tu jakiś klocek jest.
A tu jest niebieska wełenka.
Hi, ale czadzior, haha, niewidzialne klocki.
Zaczep na linkę. Łop.
Jaki zaczep na linkę? Gdzie?
Zaczep na linkę był. Co to jest?
Co on zrobił?
Kałamarnice się respią.
Haha, ale o nie, ja się ich boję. Wiesz, że my mamy się ich bać?
Zaczep na linkę. Tam był.
Ej, Kuba, my się mieliśmy ich bać. Bój się ich.
O, tam była pułapka, Gromek. Wow.
Jaka pułapka.
No, serio? <laughs>
Uciekaj!
Uciekam!
Uciekaj!
Ja zjedzą mnie! Zjedzą mnie. No.
Zespałniłem ci nowe.
Zjadły. <laughs> Dzięki. Dobra, bo sprint mi coś lami.
Haha, spałni karamarnice, kałamarnice.
<clears throat>
Squidy. <laughs> Mówmy po polsku. <laughs> Dobra, to nie.
Są kałamarnice.
I, haha, ha. Chodź, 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 chodź.
Łyżeczka masłowe. Jakie piękne.
Tak, maślane.
Maślanki. To teraz creepery będą maślanki.
Gdzie my jesteś? Tak, maślanki. <gasps> Ła. Parkour!
Maślanka. Simple bad part.
Party w łóżku?
Uciekam.
Zaszło coś nieodpowiedniego.
Chodź. O ja! Mnie prąd znosi!
No comment.
Prąd mnie znosi. Aha! Czemu tutaj są te takie te?
Znowu jest maślanka.
A.
O, jasne. Rozwaliła mi się łódka. Dobra.
Aha, fajnie.
Lipa. Lipa.
Creepery
W wodzie, brawo, gromek, geniuszu.
nie niszczą przedmiotów, ale łódkę mi rozwaliły. Moje itemy.
Ło, wziąłem twój hełmik. Ło, spawner maślanek, ej.
Gdzie?
Chyba ci itemki rozwaliły.
Zabij ją! Nie, mam jeszcze. Mam łódkę.
Tam hełmik wywaliłem.
Co?
Tam twój hełmik wyrzuciłem.
No.
<laughs> Chyba go buchło.
Serio? Olać hełmik. No nie!
O, ciągle maślanki.
Czemu się sprint wyłącza? To fu?
What? Patrz. Drzwi do Narni.
Czaisz to? Tepnąłem się do ciebie, będąc martwy. Martwym. Haha.
I przeżyłeś. Co tu jest?
Mam masło, mam masło, haha.
O, mam 24 masełka. Dobra.
Ale ty masz ten. A ja mam 8. Czuję się gorszy. Jump!
Nie dam ci.
Auć.
<laughs>
<laughs> Troll.
Aha. Troll. Niby takie banalne, niby takie...
To skoczę tam.
Hehe, jak?
Cicho. <laughs> To skoczę.
Ej, zauważyłeś, że tutaj jest dirt, dirt?
To jest wełna.
Albo wełna.
To jest wełna. Nie, to nie jest wełna, się zbyt długo niszczy.
Jo, ej, ja zaraz dednę.
Nie wiem, co to jest.
Masełko można jeść.
No tak, bo to jest masło. Ej, czekaj. Masz łódkę albo wagonik?
O. Nie. Łódka mi się rozpaliła. Poprzez creepera. Maślankę. Nie no, my tu dedniemy. <laughs> Tutaj się...
No skaczesz, skaczesz.
Nie, nie da się.
Cześć.
Jak ty to zrobiłeś?
Magic. Magic. Ha ha ha.
Magic.
Ła! Ła!
Wow.
Ła!
Nie, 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 nie. Zamknąć drzwi.
Zamknij!
Zamknij drzwi. Co to są za płytki? <laughs> Deptam po wszystkich, nie wiadomo co się dzieje.
Ej, patrz to. O nie, one idą za nami!
Co?
One idą.
Jezus Maria, jaka armia.
Nie!
Nie. Ja uciekam, ja uciekam.
Wiesz, że tam jest skrzynka, chyba tam ją byliśmy, nie? Byliśmy tam.
No właśnie, ale ona była po to, że tam zginąć.
Dobra.
Lol. Gdzie teraz?
Czy my się przypadkiem nie wróciliśmy?
Nie. Aha.
Nie, wcale. Nie wróciliśmy się, Gromek.
Jo! Widziałeś tego magika?
Gromku, wróciliśmy się, jakbyś chciał wiedzieć.
Co nie?
Tak. Tak.
Nie byliśmy w tym miejscu. Byliśmy na dole. Czaisz? Mamy iść tutaj. I tutaj. I tutaj.
Wszystko i wygląda identycznie.
Come on. O, a to był ten, mistrz parkura.
Wow. Padłem.
Chodź. Kuba, gdzie jesteś?
Wow. Przy łóżkach. <laughs> Ups. Wow. LOL!
Lol. Lol. Ty żyjesz?
Jakimś cudem, ale tak.
Chodź tutaj, chodź tu. Tepaj.
Ej, tutaj są jakieś itemki? A, moje, dobra.
Odłóż tą deskę! Cheater! Cheater!
Co jest z łódki?
Cheater!
Są z łódki. I to są z łódki.
Chodź tutaj. Chodź tutaj, idź tam.
Dobra.
Tam.
Nie bij, ej. Wszystkie śnieżki zarąbał.
Jakie śnieżki.
<laughs> Co za typ? Jesteśmy w niebie, ten czas. <laughs>
Wow.
No ej, nie da się iść do raju, nie.
I po parkour. Ja idę po parkurze.
Ej, co to jest?
Auć.
No!
<laughs>
No ej, no weź tymi śnieżkami nie spam.
Ale to było piękne, nie?
Byś dał mi, bym cię tam pchnął.
O. Mam karotki. Aha.
No ja i parkour po drabinkach. Jakie to jest... Jak ja tego nie lubię, picz. Co ty tu masz? No i znowu wszystko zabrał.
Jak ja mam...
<laughs> Rainbow Cave.
Trzymaj karotkę. Trzymaj. Tu.
Gdzie karatka?
Trzymaj.
Marchw.
Gdzie mam teraz iść?
Złota.
Załóż, że tam.
Gdzie mamy teraz iść? Ho, ho, ho. Hi, tam mamy iść. Ho, ho, ho. Kuba, tutaj. Jump.
Gdzie?
Tu.
Widzę.
Chyba tutaj.
Ło! Tunel Rainbow. Pszt.
Ej, w sumie chyba nie tutaj. Czekaj, my tu byliśmy.
Mam. Ale jak do tego Rainbow tunelu pójść? Dojść.
O.
Wow. Ej, bo cię raz walnę.
Serio? <laughs>
O lol, tam się nie da wejść.
Haha.
Co to w ogóle jest?
Tutaj.
Ej no.
<laughs>
Ej, co to tam w ogóle było?
Kuba, poczekaj, chodź do mnie na chwilę. Tepaj się na chwilę.
Typy.
Musimy na tamte drzewo wrócić, to duże, widzisz?
Aha.
No chyba tutaj nie musieliśmy skakać. To czekaj, stój tu, stań tutaj.
Stoję.
Uwaga. Nie zadziała.
<laughs> Ciut.
Ciut.
Pod innym kątem.
Kurde, chyba poszliśmy źle.
Też nie ukrywam, że mogło to nastąpić. <laughs>
Dobra, idziemy tutaj.
Może się po prostu wrócimy.
Czekaj. No chyba musimy iść jeszcze raz.
Tu.
<laughs>
A nie możemy zrobić takiego magicznego triku. O. Albo nie. Nie, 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 nie.
Chodź tutaj. A?
Idę.
O!
I znowu przez maślankę.
Tym pięknym parkurem.
Let's go. Let's go. No, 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 no. No, no, no. Let's
Chodź.
go. W radiu leci One Direction, Gromek, nie niszcz wełny, ja wszystko widzę.
Chodź. Chodź. Czekam. O!
Wow! No i do widzenia.
Wow! Ale super się z tych śnieżek wali w szkielety. <laughs> Come on.
Dobra, nie, weź. Zwolnij. <laughs> Ja nie jestem...
Nie możesz doskoczyć.
Najpierw muszę odzyskać moje fantastyczne itemy. What?
Powodzenia.
Dziękuję.
Proszę. Oła! Biją!
Co cię bije? Gdzie cię bije?
Szkielety. Nieładne szkielety. Nieładne szkielety.
Co tam masz?
Ła! Fuck!
<laughs> Wow. To było dobre. <laughs> Like dla szkieletów.
To bolało.
<laughs> Nie dla szkieleta i maślanki.
No nie, one mi itemy wybuchną! Nie! LOL!
I po itemach.
Ej, przebiegłem koło 10 kliperów? Żaden nie wybuchł. Czaisz to? Wow.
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 Ty tam siedź cicho, ja tu zara hardcora zrobię. <laughs> No i wszystkie, nikogo, nic nie ma.
A! Auć.
Nie ma nikogo. <laughs> Ty się...
No nie!
No. Tak.
Ale zlamiłeś.
Ty zlamiłeś.
No właśnie nie, ty zlamiłeś.
Ej, czy po prostu nie można tam podlecieć jak w gamemodzie na to drzewko?
Nie cheatuj!
W zasadach nic takiego nie było.
<laughs>
No co, ja się trzymam zasad, nie to co ty.
Ale my tutaj koksimy w tego parkura.
O ja, marchewka.
A, przecież tutaj...
O. Odrzut 10. Śnieżka.
Moje itemy!
Tak, twoje. <laughs>
Daj mi śnieżkę.
Dobra, masz jedną. <laughs>
Jedną chcę, daj mi ją.
To rzuciłem ci tam.
Gdzie?
Tutaj. Tu, o.
Dobrze. Masz dźwignię?
Dokładnie. Nie.
Co?
Nie.
Nie masz dźwigni?
Nie mam dźwigni.
To źle, powinniśmy mieć dźwignię. <laughs>
A co jest w tych dispenserach w ogóle? Fajerwerki, aha.
Nie cheatuj, chodź tutaj.
Fajerwerki. Dobra. Przyszedłem. No ej. Przyszedłem, to ten mnie wywalił od razu.
Zginąłem. Moje itemy!
Wow. Moje itemy. <laughs>
No, gdzie ty jesteś? Chodź tutaj.
Jestem na dole, znowu weź, kurczę.
Ale my lamimy, dobra. To wiesz co?
Weź może od nowa.
Nie. To my się, ludziska, z wami na razie w tym odcinku żegnamy.
Tak. Niezwykle tragicznym.
Postaramy się jakoś... Tak, wrócić po te itemki. No i <laughs> do zobaczenia w kolejnym odcinku. No postaramy się minimalnie mniej lamić. No to cześć! Ho, ho, ho.
Cześć.